Witam, witam na kanale Enduro Concept Garage. Przez ostatnich kilka dni zastanawiałem się, co też mogłoby być tematem kolejnego odcinka, kolejnego materiału z garażu. I przypomniało mi się, że kilku z Was prosiło mnie o to, abym pokazał, w jaki sposób można zrobić uchwyty do wyciągania, do przytrzymywania motocykla. Takie uchwyty przydają się zwłaszcza podczas zawodów, przydają się w trudnym terenie, przydają się, kiedy musimy wyciągnąć nasz motocykl z dołu lub podnieść go z błota. Przedni uchwyt przydaje nam się zwłaszcza wtedy, kiedy na stromym podjeździe przydarzy nam się upadek, a ktoś próbuje nam pomóc. Dlatego w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak w prosty sposób możemy zrobić taki uchwyt z tyłu oraz z przodu. Zapraszam.
Enduro Concept Garage presents.
Do wykonania dzisiejszego zadania przyda nam się jakiś solidny pas. Ja tutaj wykorzystałem pas z linki holowniczej, ale możecie dowolnie eksperymentować. Przyda nam się jakieś ostre narzędzie do cięcia, klucz trzynastka, a nawet dwa klucze, śruby, podkładki, nakrętki. Ja zastosuję tutaj do przepalenia otworów taki dość duży, gruby gwóźdź, który nagrzeję opalarką. Również możecie zastosować palnik lub cokolwiek innego, aby nagrzać narzędzie do przepalania dziur. Przyda się także jakaś szmata. Jakąś szmatą czyścimy lagi naszego motocykla, tak aby pozbyć się zabrudzeń, piasku i tym podobnych rzeczy. Teraz sprawdzamy, jak dużo pasa będziemy potrzebować. W tym celu owijamy lagę w ten sposób. Zostawiamy sobie dystans mniej więcej taki. I to samo robimy z drugiej strony. Pamiętajcie, że musi tutaj pozostać odpowiednio dużo miejsca, aby można było bez problemu schwycić ręką za, za pas albo zaczepić hak z liną do wyciągania motocykla. Dlatego pasa nie może być za mało. Zobaczcie, że wbrew pozorom potrzebujemy całkiem sporego odcinka takiego pasa. W moim przypadku długość pasa to dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, czyli prawie metr. Teraz przy pomocy takiego noża tniemy, a następnie przy pomocy opalarki roztapiamy postrzępioną końcówkę.
Można to również zrobić zapalniczką lub innym źródłem ciepła. Dzięki temu pas nie będzie się strzępił i dłużej nam posłuży. To samo robimy z drugą stroną. Teraz, kiedy pas mamy już przycięty, za pomocą pisaka musimy sobie zaznaczyć, w którym miejscu przepalimy otwór, w którym później przykręcimy śrubę. Pamiętajcie, że to ucho nie może też być za ciasne. Czyli mniej więcej w tym miejscu. I z drugiej strony też zaznaczam. I to samo z drugiej strony pasa. Po obu stronach pasa będzie wynosiła dwadzieścia dwa centymetry. Teraz przy pomocy opalarki rozgrzewam gwóźdź, tak aby wypalić nim tutaj i tutaj otwór. Gwóźdź okazał się zbyt masywnym i zbyt dużym kawałkiem metalu, aby go rozgrzać odpowiednio do przepalenia otworu. Po prostu druga część yy, gwoździa odprowadzała zbyt dużo ciepła, dlatego do wypalenia otworu użyję czegoś mniejszego. W tym wypadku będzie to ta śruba. Generalnie chodzi o to, aby w te otwory zmieściły się śruby. Cóż, otwory wytopione, choć troszkę to trwało. Widocznie moja opalarka wymaga zamiany na nowszy model. Teraz pozostaje nam już tylko założenie pasa. Przykręcamy tutaj.
A wiadomo, że nie każdy miałby możliwość zaniesienia tego gdzieś do jakiegoś specjalistycznego zakładu, gdzie mogliby to poszywać. Tutaj yy, później obetnę szlifierką kątową tą wystającą część śruby, tak aby niepotrzebnie nie wystawała, nie wiem, nie rysowała błotnika. I to samo teraz robię z drugiej strony, przykręcając do drugiej lagi nasz pas. Przynajmniej większość ze znanych mi motocykli jest tak skonstruowana. Mój poprzedni motocykl, czyli Honda C R F, właśnie w ten sposób miał montowane siedzenie. I ja właśnie tak miałem zamontowany ten pas. Procedura wygląda następująco. Odmierzamy odpowiednią ilość pasa, tak aby mieć tutaj odpowiednią ilość miejsca na śrubę. W oto sposób mamy gotowy, zamontowany pas, którym możemy wyciągnąć tył naszego motocykla i wyjść z opresji. Ale z uwagi na to, że w moim motocyklu siedzenie nie jest trzymane śrubami, tylko na taki fajny zatrzask, to będę musiał pokombinować i założyć ten pas w jakiś inny sposób. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale pewnie przeciągnę go tutaj tędy <clears throat> Tutaj go, tutaj wypalę otwór, skręcę go i wyjdzie na to samo. Także zabieram się do roboty. Cóż, gotowe. Kolejny pomysł, wasz pomysł zrealizowany. Dzięki waszemu pomysłowi motocykl dostał dodatkowe pasy, a ja nagrałem kolejny odcinek. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to jak zwykle zachęcam do zostawienia łapki w górę, a wszystkich namawiam do subskrybowania kanału. Na dzisiaj to już wszystko. Ja dziękuję za oglądanie i do następnego.